Cześć, dzisiaj kolejna paczka z biura podróży Neckermann, Polska. Domyślam się, że są to same katalogi, więc dużo katalogów ostatnio. Tak jest to. Nie wiem, tu nic więcej nie ma. Jest to jeden katalog z ofertami wakacji i czasów. Są tu hotele i ich oferty. <clears throat> No, to na dzisiaj tyle. Nic więcej dzisiaj nie przyszło, nie było listonosza więcej, żadnego kuriera. To tyle. <clears throat> Na razie, cześć. Oglądajcie kolejne filmy.